Pierwsze prawdziwe namioty karpiowe były wykonywane na bazie parasola. Oczywiście parasola o znacznej średnicy, to tak zwane brolki i te brolki do dzisiaj, po wielu, wielu latach nadal są bardzo popularne, chociaż oczywiście przeszły dużą metamorfozę, jeżeli chodzi o elementy wykończenia i materiały. Spełniają taką samą rolę, ale są bardzo proste w użytkowaniu. A jedyny ich minus, niestety, jeżeli to jest parasol, ma odpowiednią średnicę i w transporcie taka brolka ma średnicę niewielką, ale wysokość czy długość aż stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Klasyczna jedynka na bazie parasola to jest Prologic serii C Full Brolly System sześćdziesiąt pięć. Materiał poszycia o wodoodporności ośmiu tysięcy milimetrów słupa wody, a więc standard w dzisiejszych współczesnych namiotach. Widać, że kształt jego jest specyficzny, dlatego że jest to przecież parasol. Natomiast nie jest to namiot typu brolly, jak to było kiedyś, z metalowymi pałąkami. Są oczywiście pałąki, ale one są z włókna, z włókna szklanego, bardzo elastyczne i tym samym wytrzymałe. Front namiotu albo całkowicie zapięty wtedy, kiedy pada deszcz, albo też można go odpiąć i mamy siatkę przeciwko komarom. Bardzo często właśnie w takim systemie będziemy tego brolly System używać. Brolly System to jest nazwa wynikająca z tego, że możemy mieć ten namiot w takim kształcie, wyposażeniu, jaki widzimy, z przednim panelem, albo też, ponieważ jest tutaj zamek błyskawiczny, cały przedni panel możemy wypiąć, więc będziemy mieć nad głową tylko i wyłącznie parasol, który otwiera się w ciągu kilku sekund i wystarczy tylko dodać do niego mocowania podpórki. Takie cztery podpórki są na wyposażeniu tego brolika, plus jeszcze tutaj specjalny element, który to wszystko wewnątrz usztywnia. Wewnątrz pojemność taka standardowa jak w jedynce, czyli dwieście dwadzieścia centymetrów głębokości i szerokość dwieście sześćdziesiąt, więc łóżko karpiowe każdej wielkości bez problemów tutaj chodzi, plus jeszcze pozostaje miejsce na inne akcesoria. Nawet tutaj wyjdzie krzesełko, oczywiście wszystkie inne torby, które nam są potrzebne do zasiadki. Kiedyś w tego typu konstrukcjach był kłopot z głowicą parasola, która tutaj wystawała do wnętrza i no, można było sobie głowę rozbić o nią.
Teraz jest to zupełnie inaczej robione. Jak widzicie, ten mechanizm jest dosunięty do samej czaszy parasola, zupełnie w niczym nie przeszkadza. No i handicap tego zestawu. W komplecie mamy dołączoną podłogę przypinaną na rzepy. Z obu stron namiotu rzepy. Jeszcze jedna opcja tego systemu brolly na bardzo ciepłe letnie dni czy noce, albo też na krótkie zasiadki, bo czasami jedziemy na parę godzin czy na jedną nockę. Nie musimy tego przedniego panelu przypinać, więc możemy go wypiąć. Oczywiście również wówczas nie musimy używać podłogi, więc się jej pozbywamy i mamy brolik rozkładany w parę sekund z podpórkami, który tak szybko jak rozkładamy, możemy złożyć. Idealna rzecz właśnie na krótkie zasiadki.